W dzisiejszym odcinku odwiedzimy z kamerą przebudowaną ulicę Partyzantów, przedstawimy wyniki wyborów parlamentarnych w Oświęcimiu, powiemy o problemach z rowerzystami jeżdżącymi po chodnikach, będziemy na odsłonięciu nowej tablicy w Alei Pisarzy, a także poinformujemy o zmianach organizacji ruchu pierwszego listopada. Ulica Partyzantów zyskała nowy wygląd. O modernizację tej części osiedla Chemików mieszkańcy wnioskowali od dawna.
Kilka miesięcy temu spotkaliśmy się tutaj, kiedy firma rozpoczynała tą inwestycję na ulicy Partyzantów i na ulicy Curie Skłodowskiej. Dzisiaj mamy końcówkę października. Prace na ulicy Partyzantów prawie są zakończone, dobiegają już tylko prace kosmetyczne. Oczywiście prace ziemne i nasadzenia będą realizowane w przyszłym roku. Rozpoczną się prace częściowo na ulicy Curie Skłodowskiej. Także ta przestrzeń osiedla Chemików zmienia się, mam nadzieję, że pięknieje. Pewno efekt zobaczymy dopiero ten główny na wiosnę, jak już będą wszystkie prace zakończone i będzie zielono i mam nadzieję kolorowo. E, oczywiście myślimy też o kolejnych ulicach, które będziemy chcieli realizować ten cykl, który rozpoczęliśmy kilka lat temu, ulicy Broniewskiego, ulicy Chrobrego.
Ulica i chodniki były w fatalnym stanie, a poruszanie się w tym rejonie, zwłaszcza osób starszych, było utrudnione. Starą i zniszczoną nawierzchnię ulicy zastąpiono nową, wybudowano chodnik i opaski okalające budynek. Są też miejsca postojowe dla samochodów, nowe oświetlenie uliczne i altana śmietnikowa. Na wiosnę będzie nowa aranżacja zieleni. Gruntowna przebudowa obejmie też ulicę Marii Skłodowskiej-Curie. Prace w tym miejscu zakończą się w przyszłym roku. W tegorocznych wyborach do parlamentu R P frekwencja w Oświęcimiu wyniosła pięćdziesiąt sześć przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Uprawnionych do głosowania było trzydzieści jeden tysięcy siedemset trzydzieści siedem mieszkańców. Ważnych głosów było siedemnaście tysięcy sześćset trzynaście. Na komitet wyborczy PiS oddano sześć tysięcy czterysta dwadzieścia cztery głosy. Na komitet wyborczy P O zagłosowało pięć tysięcy trzydzieści siedem mieszkańców. Na komitet wyborczy Zjednoczona Lewica zagłosowało tysiąc sześćset sześćdziesiąt siedem osób. Na komitet wyborczy Nowoczesna Ryszarda Petru tysiąc czterysta szesnaście. Na komitet wyborczy Kukiz piętnaście oddano tysiąc trzysta czterdzieści pięć głosów. Na komitet wyborczy Korwin siedemset osiemdziesiąt dwa głosy. Na komitet wyborczy Razem zagłosowały sześćset siedemdziesiąt dwie osoby, a na komitet wyborczy P S L dwieście siedemdziesiąt osób. Z okręgu wyborczego numer dwanaście obejmującego między innymi Oświęcim do Sejmu z Prawa i Sprawiedliwości weszli Beata Szydło, Marek Polak, Jarosław Szlachetka, Ewa Filipiak i Zbigniew Biernat. Z Platformy Obywatelskiej mandaty poselskie zdobyli Marek Sowa i Dorota Niedziela, a także z Komitetu Wyborczego Kukiz piętnaście Józef Brynkus. Do Senatu wszedł Andrzej Pająk z PiS.
Powraca sprawa sygnalizowana przez Wieści z Ratusza w ubiegłym roku. Chodzi o rowerzystów, którzy mimo wytyczonych ścieżek rowerowych wolą poruszać się po chodnikach. W ostatnim czasie Straż Miejska przyjmuje skargi od mieszkańców, którzy obawiają się o swoje bezpieczeństwo, niejednokrotnie w ostatniej chwili uciekając przed rozpędzonymi rowerzystami.
Tu należy pamiętać, że jeżeli wzdłuż drogi jest ścieżka rowerowa, to należy z tej ścieżki korzystać. Nie można jeździć chodnikiem. Z chodnika rowerzyści mogą korzystać tylko i wyłącznie w sytuacji, kiedy podróżują z dzieckiem poniżej dziesiątego roku życia, bądź jeżeli ta droga jest wybudowana, że ten chodnik jest wybudowany wzdłuż jezdni, gdzie można jeździć powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Wtedy można z takiego chodnika korzystać. Bądź ten chodnik jest szerszy niż dwa metry w sytuacji, kiedy jest na przykład niesprzyjające warunki pogodowe, czyli deszcz, śnieg, ślisko, no to wtedy można korzystać. W każdej innej sytuacji należy albo jechać daną, daną stroną jezdni, albo korzystać ze ścieżki rowerowej.
Duchy krążą, nie chcą odejść, gdy się ich nie żałuje, gdy się nie płacze po nich. To cytat, jaki Hanna Krall wybrała ze swojej twórczości i umieściła na płycie, którą w miniony piątek odsłoniła w Alei Pisarzy, znajdującej się przy Galerii Książki. Sławę przyniósł Hannie Krall wywiad z Markiem Edelmanem, Zdążyć przed Panem Bogiem. Doświadczona w dzieciństwie przez wojnę, przeżyła ukrywana przez Polaków, dlatego też Holokaust i losy polskich Żydów stały się głównym tematem jej twórczości. Wielokrotnie była nagradzana i wyróżniana.
To są dobre duchy, nie robią i nie zrobią krzywdy nikomu i będą nam sprzyjać. Jedyne, czego te duchy chcą od nas, to żeby o nich pamiętać. <clears throat> To nie jest mało. Chcą, żeby nam było smutno, przykro. Ja wiem, że chcemy być jak najdalej od smutku, ale czasami może byłoby dobrze, gdybyśmy pomyśleli <clears throat> o rzeczach smutnych, które są blisko nas. Jeżeli za sprawą tej tablicy e, będziemy częściej myśleli o tych dobrych, nieobecnych ludziach, jeżeli pomyślimy o nich, jeżeli będziemy ich wspominać, jeżeli będzie nam ich brakowało, jeżeli tak się stanie, ja wiem, że to byłoby dużo, może nawet za dużo. Jeżeli tak się stanie, to, to będę bardzo szczęśliwa. Bardzo dziękuję za tę tablicę.
Spotkanie autorskie z pisarką prowadził profesor Krzysztof Zajas z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Był czas na zadawanie pytań, możliwości zakupu książek pisarki, a także na otrzymanie po spotkaniu pamiątkowego autografu.
We Wszystkich Świętych wzorem minionych lat w rejonie oświęcimskich cmentarzy wprowadzona zostanie czasowa organizacja ruchu. Obowiązywać będzie od soboty trzydziestego pierwszego października do niedzieli pierwszego listopada. Jak co roku pierwszego listopada na targowisku miejskim będzie można bezpłatnie parkować samochody. Mundurowi apelują do kierowców, by zwracali uwagę na znaki drogowe informujące o czasowej zmianie organizacji ruchu w rejonie cmentarzy. Dzień Wszystkich Świętych jest czasem zadumy i refleksji. Niestety jest to także czas zwiększonej aktywności przestępców. Policja prosi więc o zachowanie szczególnej ostrożności podczas pobytu na cmentarzach i w ich okolicy. W Oświęcimiu pierwszego listopada nad bezpieczeństwem osób czuwa policja i Straż Miejska. Ruszyła trzecia edycja turnieju miast, do którego zaproszono trzysta trzydzieści pięć miast powiatowych, w tym Oświęcim. Do dziewiętnastego listopada internauci będą mogli głosować na ulubione miasto. Jedna osoba może zagłosować jeden raz. Liczba głosów przeliczana jest proporcjonalnie do liczby mieszkańców. Na stronie w w w kropka turniej miast kropka zumi kropka p l. Trzy miasta, które uzyskają największą liczbę głosów, otrzymają kolejno dwieście, sto i pięćdziesiąt tysięcy złotych na reklamę w onet kropka p l i zumi kropka p l. Przewidziano też nagrody specjalne za największą ilość głosów w rankingu, pięćdziesiąt tysięcy złotych na reklamę miasta w onet kropka p l i zumi kropka p l oraz nagrody za wyróżnienia w głosowaniu na miasto, aktywne biznesowo, bezpieczne ekologicznie, przyjazne turystom, pięć tysięcy złotych na reklamę w każdej z kategorii. Użytkowników internetu organizatorzy zapraszają do konkursu fotograficznego, w którym dają szansę na pokazanie swojego miasta na zdjęciach. Zwycięskie fotografie zostaną opublikowane na stronie głównej Zumi i będą nową tapetą danego miasta. Na zwycięzców czekają również nagrody.